Lewactwo bierze się z nudy. Lewactwo bierze się z dobrobytu, gdy biały człowiek stwierdza, że jest taki kurwa zajebisty, gdy biały człowiek nie musi już o nic walczyć, gdy biały człowiek nie musi się o nic starać, gdy ma już wszystko podane na tacy, wtedy zaczyna wymyślać, w jaki sposób tą swoją zajebistość pokazać całemu światu. I to jest właśnie esencja lewactwa. Lewactwo jest zrodzone z pychy, próżności, pogardy i takich najbardziej prymitywnych instynktów, ale oczywiście ukrytych pod płaszczykiem altruizmu i dbania, kurwa, o cały świat. Nagle, gdy biały człowiek nie musi, kurwa, o nic się starać, nagle wymyśla, ja nie będę, kurwa, jadła mięsa. Oczywiście, że nie będziesz jadła mięsa, bo możesz, kurwo, zeżreć wszystko. Tylko zapominasz o tym, że dziesiątki czy setki milionów ludzi na całym świecie marzą zjeść mięso tylko po to, żeby przetrwać. I tak samo jest ze wszystkim, że nagle biały człowiek wymyśla, że on będzie walczył, kurwa, o to, żeby plastiku nie było, żeby, kurwa, dbać o planetę. I to jest takie kurewskie plugastwo. To jest taka zaraza, już nie mówię o feminizmie, którym gardzę, dobrze wiecie, gardzę, kurwa, feminizmem. Nie ma nic gorszego niż ta zaraza, która trawi świadomość tylko białych ludzi, czyli, kurwa, feminizm. Aczkolwiek feminizmem próbuje się zarazić teraz inne kultury, próbuje się feminizm przenieść na islam, na kraje muzułmańskie, pr- próbuje się feminizmem zarazić Azjatów, tylko po to, żeby oczywiście biały człowiek mógł poczuć się, kurwa, lepszy od wszystkich innych ras. Gardzę lewactwem nie ze względu na idee, które są głoszone, tylko ze względu na tą przede wszystkim potężną obłudę, bo gdy w momencie, gdy biały człowiek nie musi o nic walczyć, on próbuje, kurwa, wszystkich nauczać. I to jest najbardziej plugawe. Biały człowiek jest najbardziej chujową, pierdoloną, kurwa, rasą, ponieważ białemu człowiekowi wydaje się, że jest taki, kurwa, zajebisty. Biały człowiek zapomina o tym, że tak jak białych ludzi jest miliard, to tyle samo, kurwa, jest Chińczyków, tyle samo jest, kurwa, Hindusów. I ta rzeczywistość, w której żyjecie, nie jest całością. <laughs> Nie jest całością rzeczywistości. To jest taki mały, pierdolony słoiczek, w którym wy możecie sobie wmawiać, jacy jesteście, kurwa, zajebiści. Ale jest jeden piękny mechanizm, który przywraca taki porządek na świecie, taki mechanizm, który przywraca naturalne wartości, które powinny być w naszym świecie, czyli, kurwa, wojna. Jak będzie głód, to ci wszyscy, kurwa, wegetarianie będą marzyć, jak już zeżrą, kurwa, całą trawę. <laughs> Jak już zeżrą, kurwy, całą trawę z ogródka i zobaczą, że od tej trawy to tylko po prostu, kurwa, chudną i marnieją, to będą marzyli Żeby zjeść szczura, kurwa. I to jest ta cała piękna metafora w tym wszystkim, że wojna przywraca naturalny porządek. Jak będzie wojna, zniknie, kurwa, lewactwo. Jak będzie wojna, zniknie, kurwa, feminizm i zni- znikną te wszystkie wymysły znudzonego, zmanierowanego, zakochanego, kurwa, w sobie egocentrycznego białego człowieka, ponieważ niczym innym, jak właśnie wymysłem z nudów i z bogactwa, kurwa, jest lewactwo. Gardzę lewactwem, <laughs> gardzę tymi wymysłami. Przecież to, kurwa, ręce opadają, jak się posłucha tych, kurwa, przygłupów, którzy teraz będą walczyć o planetę. Niedługo będziecie mogli walczyć o planetę. <laughs> Naprawdę będziecie mogli się, kurwy, wykazać i nie mogę się już tego doczekać, co powiedzą lewacy, co powiedzą feministki, kiedy wybuchnie potężny głód, zamieszki, chaos i kiedy będzie tak zwany koniec mięsa, który nas czeka w ciągu najbliższej dekady. Nie da się już tego uniknąć, nie da się tego uniknąć. Ci, którzy hodują gadające małpy, dobrze o tym wiedzą, więc już lachę położyli na ten pierdolony gatunek, szykują się, kurwa, na bardzo ciekawy event i naprawdę nie mogę się doczekać tych wszystkich, kurwa, lewaków i feministek, gdy wybuchnie prawilna wojna. Większość z was dobrze wie, o czym mówię. No innym to tylko możemy po prostu współczuć. Pozdrawiam.